Witam, z tej strony NdC i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak używać adresowania względnego w Excelu i do czego ono służy. Zaletą arkusza jest to, że nie trzeba przepisywać tej samej formuły wiele razy zapisanej w komórce. Formułę można skopiować, a następnie wkleić do komórek, w której chcemy wykonać te same obliczenia, ale na innych danych. Dobrze, pokażę Wam adresowanie względne na przykładzie tej tabeli. Mamy tutaj zapisaną liczbę 1, liczbę 2, sumę, różnicę, iloczyn oraz iloraz. Jeśli chcemy zapisać formułę, która obliczy nam sumę liczby 1 i liczby 2, musimy zapisać równa się A2 plus B2. Jeśli te same obliczenie chcemy zastosować na innych liczbach, możemy przepisać formułę. Ale na szczęście Excel umożliwia nam użycie adresowania względnego, czyli w tym przypadku możemy nacisnąć sobie na komórkę z formułą, kliknąć w ten kwadrat i przeciągnąć na inne komórki, w których chcemy zastosować obliczenie. Teraz to samo zrobimy sobie z różnicą, iloczyną oraz ilorazem. Wpisujemy formułę A2 odjąć B2, Enter oraz używamy adresowania względnego. Następnie iloczyn oraz iloraz, które robimy dokładnie tak samo. Wpisujemy formułę, przeciągamy w dół, wpisujemy formułę, przeciągamy w dół. To jest bardzo proste, a bardzo ułatwia pracę. Dzięki ułatwieniom Excela możemy szybciej i sprawniej oraz bardziej komfortowo używać tego programu. Dobrze, a więc teraz przejdziemy sobie do ćwiczenia piątego ze strony 13. Zadanie piąte. Utwórz nowy plik arkusza kalkulacyjnego. Wpisz w kolumnach A i B po 10 liczb, zaczynając od komórki A2 i B2. W komórkach od A1 do F1 umieść napisy pokazane na rysunku 8a. Te napisy już umieściłem. Jest to liczba 1, liczba 2, suma, różnica, iloczyn i iloraz. Oblicz odpowiednie wartości dla liczb w pozostałych wierszach. W tym celu skopiuj odpowiednie formuły. Dobrze, a więc w komórce C2 zapiszemy sobie A2 plus B2, Enter oraz używamy adresowania względnego oraz przeciągamy niżej. Teraz formuły nam się skopiowały, dlatego przejdźmy do różnicy. Więc A2 minus B2 równa się i przeciągamy w dół, używając adresowania względnego. To samo uczynimy z iloczynem oraz ilorazem, czyli równa się A2 razy B2, przeciągamy niżej i iloraz, czyli A2 podzielić na B2, używamy adresowania względnego. To jest całe ćwiczenie piąte. Teraz przejdziemy do ćwiczenia szóstego, które znajduje się na następnej stronie. Ćwiczenie szóste. Utwórz nowy plik arkusza kalkulacyjnego. Do kolumny A i B wpisz po 5 liczb, zaczynając od komórki A1 i od komórki B2. Do komórki C3 wpisz formułę na obliczenie średniej arytmetycznej liczb z komórki A1 i B2. Dobrze, a więc, aby zapisać wzór na średnią arytmetyczną, musimy zapisać równa się komórka A1, to oczywiście w nawiasie, plus B2 i to dzielimy sobie przez 2. Enter. Wynik już mamy wyświetlony. Teraz wystarczy użyć adresowania względnego, aby przyciągnąć to do innych kolumn. Teraz klikamy sobie, przyciągamy i wynik jest już widoczny. Ćwiczenie bardzo proste. Ale w ćwiczeniu występuje pytanie, dlaczego w komórce C7 wyświetla się wyrażenie równa się A5 plus B6 przez 2. Jest to dlatego, ponieważ adresowanie względne to bardzo inteligentne narzędzie i przystosowuje się do kolumn oraz komórek wierszów, w których je umieszczamy. Teraz przejdziemy sobie do zadania drugiego, które podsumowuje rozdział 1.1 formuły i adresowanie względne w arkuszu kalkulacyjnym. Zadanie drugie, strona 15. W arkuszu kalkulacyjnym, który otrzymasz od nauczyciela, znajduje się tabela pokazana na rysunku 10. W kolumnach A i B dodaj jeszcze po 7 wartości A i B. Wpisz w odpowiednich kolumnach drugiego wiersza formuły obliczające wartości wyrażeń zapisanych w pierwszym wierszu tabeli, gdzie A to liczba z komórki A2, B to liczba z komórki B2. Wykonaj obliczenia dla wszystkich danych z pozostałych wierszach. Jaką metodę zastosujesz? Ja już wiem. A więc zacznijmy od początku. Więc do komórki C2 zapisujemy równanie równa się A2 do potęgi drugiej odjąć B2 do potęgi drugiej. Enter. Wynik to minus 9 i używamy adresowania względnego. Kolejne działanie w komórce D2 to jest A2 plus, o Jezu, zapomniałem o znaku równa się, o tym również trzeba pamiętać, więc równa się w nawiasie A2 plus B2 razy w nawiasie A2 odjąć B2. Używamy adresowania względnego i przechodzimy dalej. Już teraz możemy zauważyć zależność. Patrzcie, są równe wyniki. A więc teraz należy zapisać, oj, znowu znak równa się, że równa się w nawiasie A plus B, dokładniej A2 plus B2 do potęgi drugiej. Oj, do potęgi drugiej. Jeśli nie wiecie, jak używać na przykład znaku plus, minus do potęgi drugiej, trzeciej i tak dalej, to zapraszam Was do wcześniejszego filmu. Teraz przechodzimy dalej. Kolejne równanie to A2 do potęgi drugiej plus 2 razy A2, jeszcze raz, razy A2 razy B2 plus B2 do potęgi drugiej. Teraz używamy adresowania względnego i przechodzimy dalej. Kolejna zależność, która jest widoczna, kolumny C i D są równe oraz E i F. Przechodzimy dalej. Równa się w nawiasie A2 odjąć B2 do potęgi drugiej. Używamy adresowania względnego. Jak możecie zauważyć, w arkuszu kalkulacyjnym jest opcja, która sugeruje nam użycie adresowania względnego, co jeszcze bardziej ułatwia korzystanie z arkusza. Jest to bardzo pomocne i pozwala nam lepiej z niego korzystać. A więc przechodzimy do ostatniej, jeszcze B plus B2 i skończyliśmy tabelę. Jak widzicie, są tutaj aż trzy zależności: kolumna C i D, kolumna E i F oraz G i H. Są one równe. Teraz przejdziemy sobie do zadania czwartego. A więc zadanie czwarte brzmi: w tabeli pokazanej na rysunku 11 zawarto fikcyjne dane dotyczące godzin nieobecności uczniów. Podano tabelę otrzymasz od nauczyciela. Ja jej oczywiście nie otrzymałem, musiałem sobie wykonać samemu. Oblicz sumę wszystkich godzin nieobecności, sumę godzin nieobecności nieusprawiedliwionych oraz jaki procent nieobecności stanowią godziny nieusprawiedliwione za wrzesień-listopad dla każdego ucznia i dla całej klasy. Dodaj do tabeli nowe kolumny z danymi za grudzień i styczeń. Umieść je przed kolumną razem. Sprawdź poprawność utworzonych formuł. Dołącz do tabeli fikcyjne dane kolejnych 5 uczniów. Wykonaj obliczenia każdego z nich. Zapisz plik pod nazwą godziny nieusprawiedliwione. Więc w trakcie, gdy ja będę robił zadanie, to opowiem Wam, jak bardzo jest ono trudne. Bardzo długo je robiłem. Jest ciężkie do zrozumienia i jest tutaj bardzo dużo formatowania, którego jeszcze Wam nie pokazywałem na moim kanale. Będzie tutaj trzeba dodać kolumnę za grudzień i styczeń, czyli musimy sobie przesunąć tę kolumnę razem i procent nieobecności nieusprawiedliwionych, a w dodatku trzeba jeszcze potem na samym dole dodać wartości 5 uczniów. Potem w kolumnie razem w nieobecnościach utworzymy sobie formułę, która doda nam nieobecności za wrzesień, październik, listopad, grudzień i styczeń i oraz w kolumnie K doda nam wartości usprawiedliwionych godzin też z września do stycznia.
Gdy już to zrobimy, musimy obliczyć procent nieobecności nieusprawiedliwionych. Pamiętajcie, że link do arkusza kalkulacyjnego, z którego ja korzystam, zamieszczam zawsze w opisie filmu i możecie sobie zobaczyć, jak takie zadanie wykonałem krok po kroku, wszystkie formuły przeanalizować, a następnie w szkole już będziecie wiedzieć, jak wykonać dane zadanie i nie będziecie się musieli z nim męczyć, lub możecie trochę oszukać i na przykład wysłać sobie mailem link do tego zadania, a następnie skopiować na szkolny komputer i będziecie mieć wykonane zadanie o wiele szybciej od innych i na pewno na 100%. Jeśli chcecie dokładnie przyjrzeć się obliczeniom, które wykonuję, to zastopujcie sobie film i spowolnijcie materiał, ponieważ wykonywanie tego ćwiczenia zajęło mi tyle czasu, że postanowiłem, nie będę tego Was męczył i pokazywał tego w normalnym tempie, tylko trochę to przyspieszę i pokażę, jak wyglądał efekt finalny. Dobrze, a więc ja już skończyłem zadanie czwarte. Zajęło mi to dosyć sporo czasu. Jeżeli chcecie sobie je przeanalizować i zobaczyć efekt finalny, jak właśnie to powinno wyglądać, to zajrzyjcie do opisu, gdzie będzie link do arkusza, z którego korzystałem. To wszystko. Czekajcie na następne materiały, które się pojawią na tym kanale, gdzie będę kontynuował przerabianie podręcznika do informatyki z klasy 8. Cześć!